Siemanko, z tej strony Dawid Malczyński. W wielkim skrócie, 2 dni temu zadzwonił do mnie Wojtek Gola, czy nie chciał zawalczyć w walce wieczoru ze Stevie Bearem. Od razu od buta powiedziałem mu, że tak, zgodziłem się na tą walkę, później musieliśmy chwileczkę czekać, bo był niezdecydowany. Miałem dostać odpowiedź, odpowiedź była taka, że nie zawalczy, później na Instagramie jednak przyjął wyzwanie. Walka była potwierdzona, Fame MMA ją potwierdziło, on ją potwierdził, mieliśmy się zmierzyć w walce wieczoru i nagle mu coś po południu odwaliło, totalnie zmienił zdanie, nawyzywał wszystkich, nie wiadomo, co on tam zaczął odwalać. O godzinie 18 miał się określić, czy walczy ze mną, przełożył do 20. O godzinie 20 przełożył do dzisiaj godziny 12. O godzinie 12 zadzwonił do mnie Wojtek Gola i powiedział, że niestety walka ze Steve'em Bearem nie odbędzie się, czyli ja nie zawalczę z nim na tej gali i nie zawalczę z nim w ogóle. No i co, szkoda, ponieważ chciałem reprezentować Polskę na arenie międzynarodowej, jakkolwiek to brzmi, chciałem reprezentować nas, nasz polski internet, nasze polskie Fame MMA, wygrać z Anglikiem na jego ziemi. Niestety nie uda się, ponieważ tej walki nie będzie, ale nagle pojawił się ktoś, kto tak jak ja wziąłem tą walkę na 6 dni przed galą, on wziął tą walkę na 4 dni przed galą, czyli w dniu dzisiejszym. Oficjalnie dowiedziałem się, że zawalczę na Fame MMA UK z Adrianem Polakiem. Dokładnie tak, mega szacunek dla Adriana. Rozmawiałem z nim od czerwca, nie był na macie, ja nie byłem od półtora miesiąca, wchodzimy obydwoje totalnie nieprzygotowani, jedziemy tam na charakterze, kto wygra, ten wygra, ta walka nie będzie o pas, będzie to przedsmak walki o pas, która odbędzie się po całym cyklu przygotowawczym w Polsce. Robimy to dla was, robimy to dla wszystkich, robimy tam wielkie show. Zapraszamy serdecznie wszystkich Polaków z okolic Newcastle. Przyjeżdżajcie, będę tam ja, Adrian Polak, będzie Wojtek Gola, będzie Mateusz Kanowski, będzie naprawdę wielu polskich tych. Będzie też mój brat Marcin Malczyński, będzie naprawdę wiele znanych polskich osób. Obiecuję wam, że i ja, i Adrian zostawimy tam serce w klatce. Jeszcze raz naprawdę szacun, Adi, za to, że wziąłeś tą walkę, ponieważ nie musiałeś, ja też nie musiałem, ale zgodziliśmy się. Jedziemy zrobić tam show, troszeczkę wypromować tę galę. Link do pay-per-view i bilety macie, linki w opisie. No to co? Team Malczyński w Anglii. Au!